Halo, halo, dobry dzień, drogie my na zawód Czoklet i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w zupełnie nowej serii na tym kanale. Zrobimy sobie serię z Papers, Please. Jest to gra, którą być może wiele z was e, kojarzy. E, Prawdopodobnie kojarzycie ją sprzed 5 albo 4 lat, gdy inni youtuberzy ją nagrywali, ale to nic. Wiecie, odgrzewane kototy to jest coś, co leci najlepiej na moim kanale, więc myślę, że sobie poradzimy, a w gierkę sam osobiście nigdy nie grałem. i Oglądałem ją zawsze tylko u innych youtuberów, więc myślę, że będzie całkiem ciekawie. Tryb fabularny, moi drodzy. Jeśli nie znacie tej gry, zaraz się wszystkiego dowiecie. Rozpoczynamy nową grę. Wszystko powinno być wtedy oczywiste. Gratulacje! Loteria Zakładowa Październik 1982, zostałeś, w, zostaliście wylosowani w Październikowej Loterii Zakładowej. Może powinniśmy to mówić z takim wschodnim akcentem, no bo to jednak, e, to ogólnie chodzi o to, że żyjemy w jakimś bliżej niezidentyfikowanym kraju e, w Europie Wschodniej, e, w takim powiedzmy komunistycznym złym kraju. E, no i tak, w celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Grestin. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami we wschodnim Grestin. Spodziewajcie się lokalu kategorii C8. Jaki to jest lokal kategorii C8? To jest luksus, wile z basenem czy zwykłe mieszkanie na blokowisku? Chyba to drugie. Niech żyje Arstoczka! E, prawda Arstoczki. Nareszcie otwarto przejście graniczne w Grestin. Minęło 6 długich lat. Czy MPL, Ministerstwo Przepływu Ludności, tak, zapewni nam bezpieczeństwo? Zobaczymy, czy zapewni nam bezpieczeństwo. Ogólnie, słuchajcie, gra polega na tym, że jesteśmy strażnikiem granicznym i musimy tych ludzi e, na przejściu granicznym sprawdzać. E, no i tak. Inspektorze, witajcie w nowym miejscu pracy w punkcie odprawy granicznej w Grestin. Podbijajcie wizy wjazdowe w paszporcie i zwracajcie dokument petentowi. Granice mogą przekroczyć wyłącznie obywatele arstoczki. Niech żyje arstoczka! Eee, zwracajcie uwagę na narodowość w paszporcie. Ok, spoczko. Eee, mamy tak, żaluzję, blat, księga, zasad, transkrypt? Transkrypt w sensie. Aha, że rozmowy, z, jakie prowadzimy z ludźmi. Biuletyn, czas i data. Dobra, spoko. I wiadomości. Dobra, nie potrzebujemy. Co teraz się tutaj robi? E, podejrzewam, że trzeba zasłony słony podnieść i gdzieś tu się klika. Halo? Halo, prze, przepraszam. A, a, no tak. Tu jest głośnik. Następny. Halo, halo. Dzień dobry. Dzień dobry, panie, z paskudną mordą. Wygląda pan bardzo podejrzanie. Czy mogę pana od razu już e, zawrócić? Arstoczka. 83, płeć mężczyzna, urodzony 1927. Chyba, chyba spoko, prawda? E, co tu się sprawdza? Aha, data wygaśnięcia. Jest dobrze. Dobra. E, uznano. O, tu się jakoś tak robić, czy tak się robi? A, dobra, trzeba, trzeba troszeczkę wyżej celować. Tak czy inaczej, proszę bardzo, dzień dobry, witam, niech żyje, a rostoczka dokładnie. Tak, witamy w naszym cudownym, cudownym totalitarnym kraju, gdzie umieramy wszyscy głodem. Najlepszy kraj na świecie, niech żyje, oczywiście. Dzień dobry. Wygląda pani e, jak. E, trochę jak Dorota Welman. E, a, o, ojoj, przepraszam, górski Tomasz, przepraszam, nie, nie chciałem, nie, znaczy. Dobra, Czoklet, nie, nie pogrążaj się bardziej. E, impor. Nie, niestety mordeczko, ale my tutaj wpuszczamy tylko mordeczki z Arstoczki. Tylko prawilne mordy e, z Arstoczki wchodzą. Sorry, mordo. E, nie, tak to nie działa. Kolejna osoba, następny. Dzień dobry. Czy jest pan Arstoczkaninonaninem? E, nie, jest pan bliblinem. E, więc proszę pana, niestety wiem, że pan wygląda trochę jak William Shakespeare, jest pewnie pan bardzo artystą wielkim i tak dalej, ale sorry, tylko arstoczkani noni naninowie. nowie. Nani. Następny. Jestem, słuchajcie, strasznym, jestem strasznym, jakbym pracował na przejściu granicznym, by wszyscy by mnie nienawidzili. Bym najbardziej znienawidzonym człowiekiem na świecie. <gry> Panie Iwanie, Arstoczka, wygląda pan trochę tutaj jakby miał taki trochę wytrzeszcz oczu, ale to nic, pan widocznie może śpiący jest, nie ma najmniejszego problemu, uznano, zapraszam serdecznie do naszego pięknego kraju, następnie. Powiem wam, że taka kolejka, taka kolejka do takiego paskudnego kraju, nie wiem co ci ludzie chcą tutaj robić, pewnie wszyscy chcą po prostu jakieś narkotyki... Przez granicę prze. Chwila! Czy pan sobie właśnie poszedł? Jak pan śmie? Oh <laughs> Oni albo wszyscy próbują coś przez tą granicę przekabacić, albo po prostu sprowadzają sobie dżinsy z zagranicy. To jest też opcja. Wiza Wjazdowa. 83. Wszystko w porządku. Arstoczka, zapraszam bardzo serdecznie miłą panią. Ma pani bardzo ładny kapelusz, proszę bardzo zapraszam. Niech żyje Arstoczka. Ktoś jeszcze? Czy zdążymy kogoś jeszcze? Bo widzę, że zegar nam tutaj bardzo miga. Eee, co to? Aha, ludzie sobie idą. Dobra, czyli koniec przyjmowania ludzi. Republia. Pani Kawkowna Aleksa. Nie, żebym był niemiły, ale proszę sobie stąd iść, bo mój kraj nie przyjmuje innych obcokrajowców. O, do widzenia. Podsumowanie dnia pierwszego. Zarządzajcie swoimi wydatkami, dokonując wyborów poniżej. Aha, czyli możemy sobie wybrać różne rzeczy: czynsz, jedzenie, ogrzewanie. Chwila! Czy ja dostaję pensję 35 dolarów? Czy, czy, czy ja serio mam w tym momencie 15 dolarów oszczędności? Come on! Jakie mam żyć? Jakie mam funkcjonować? Na szczęście, moja żona, mój syn, teściowa i wujek są ok. Chwila, czyli, że Teściowa i wujek mieszkają razem z nami w naszym luksusowym apartamencie kategorii. ile? C C6 czy C8? <laughs> Na sieci są wszyscy ok, więc jeśli. słuchajcie, jeśli Teściowa jest ok, to już pół biedy minęło. Jeśli Teściowa jest ok, to przeżyjemy. Jeśli Teściowa nie byłaby ok, to byłby problem. Idziemy spać. Przejście graniczne w Grestin wielkim sukcesem. Koniec restrykcji. Cudzoziemcy też przejdą. Aha, czyli teraz możemy wpuszczać też innych ludzi. Spoko. 24 listopada. Zapraszam bardzo serdecznie. Halo, halo. Eee, inspektorze, od dzisiaj cudzoziemcy z ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Na własnym stanowisku pracy zainstalowano narzędzia do prowadzenia dochodzeń. Sprawdzajcie uważnie wszystkie informacje podane w paszporcie. Eee, w razie jakiejkolwiek niezgodności odmawiajcie wizy. OK. E, rozpocznijcie dochodzenie naciskając czerwony przycisk na waszym biurku. Zaznaczcie parę sprytnych informacji, by uzyskać dostęp do dalszych opcji. Spoko. E, w takim razie zaznaczamy rzeczy, które są niezgodne. E, w miarę e, ogarniam. Zapraszamy. W takim razie otwieramy naszą bramę. Zapraszamy ludzi. Halo, halo. Dzień dobry. Pani, pani wygląda, jakby pani była nie do końca trzeźwa. Czy możemy przypuszczać przez naszą granicę nie trzeźwe osoby? Halo, e, e, Zjednoczona Federacja. Czy pani jest jakiś Stanów Zjednoczonych? Czy my tu mamy jakieś Stany Zjednoczone? Chwila, książka. E, muszę się do, doedukować. Mapa regionów. E, Zjednoczona Federacja, Impor, Republika, Antegria, Zjednoczona Federacja. Okej, okay. chyba jest spoko. E, wszystko powinno być spoko. W takim razie, proszę pani, zapraszamy panią bardzo serdecznie do naszego kraju. Proszę się świetnie bawić, kupić najlepiej jak najwięcej pocztówek, zapraszać swoich znajomych i w ogóle proszę nakręcać naszą gospodarkę, bo jesteśmy wszyscy biedni. Dzień dobry, pan Elvis Presley, tak? Nie, to jest pan Olander Jesper. Ale. Chwila, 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 chwila. Chwila koleżko. No ja wiem, że Elvis ogólnie to jest, mówi się, że nie żyje i tak dalej, ale to nie zwalnia go z przestrzegania dat. Panie Holanderze Presleju, panski paszport został, yy, yy, jakby wygasł 3 dni temu, więc przepraszam bardzo serdecznie, ale my tak tutaj się bawić nie będziemy. Wykryto niezgodność. Co, co mi pan powie? Co? To jakaś pomyłka dopiero co mi go wydano. No ja nie wiem, koleżko. No ja nie wiem, no ja nie wiem. No ja nie wiem. Odmowa. Do widzenia serdecznie. E, e, proszę, proszę sobie stąd iść. Następny. Ale jestem z tym potworem normalnie ja tym, na tym stanowisku. Jestem straszny, jestem bardzo niemiły do ludzi. Dokumenty proszę. Glorian. A nie, Glorian to jest wydane w Glorian. Hara, jitka. Eee, wszystko się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Widza wjazdowa, dobra, w takim razie wpuszczamy panią bardzo tutaj, ciach, uznano, ciach, podbijamy, proszę bardzo, sprawujcie się dobrze, ciach, następny co? Brak zgodności, mi no tak, ja miałem przecież sprawdzać. Się... Ojoj, ojoj, oj... Miałem sprawdzać miejsce wydania. To jest troszeczkę w takim razie. Oj. Troszkę taki, uff, moment. Kowalewski, Eugene. Musimy w takim razie sprawdzać. Arstoczka, czy w arstoczce mamy paradiznę? Arstoczka, paradizna mamy. Mordeczko, jesteś zgodny z terminem. Wszystko zgodne z terminem. Zapraszam bardzo serdecznie. Witam w Twoim. Kochanym kraju na pewno że tego kraju z uśmiechem na twarzy. E, idziemy. Następny. I. Dzień dobry. Dokumenty. E, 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 e. Antegria. Spójrzmy sobie na Antegrię Antegria, Glorian. Wszystko w porządku. Wygasa wszystko w porządku. E, w takim razie koleżanko uznano. Ciach. Zapraszam. Sprawujcie się dobrze. Kto kolejny? Co? Jak to? Chester, ja jestem takim beznadziejnym. Ja próbuję tylko wyżywić moją rodzinę. Zostawcie mnie w spokoju. Proszę pani, co mi tu pani daje? Różowe podziemie. Wschodni Grestin spełni swoje. Fan... Ojoj. Ojoj, ojoj, ja nie powinienem. Proszę pani, miejmy to za sobą. Ja mam żonę, ja mam dziecko, ja mam ojoj. Ja mam teściową i ja mam wszystko, więc proszę. E, e, wszystko Orwech, wydano Orwech Gonor. Czy u nas jest takie coś? Jak Orwech Arstoczka? Orwech Wonor. Dobra. E, proszę pani, ja mam rodzinę, ja mam żonę. Moi wszyscy członkowie rodziny są aktualnie ok. Czy chce pani spowodować, żeby nie byli ok? Czy chce pani, żeby moja żona była smutna? Chyba nie. Nie wpadnę. Do, do widzenia. Może koledze dam albo coś. Kolejny, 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 bo czas mija, czas mija, czas mija. Eee, proszę o eee, dokumenty, właśnie, dokumenty, dokumenty. Eee, dzień dobry. Zjednoczona Federacja e Korista City. Czy jest coś takiego jak... Ło, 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 wo. To nie ja, to nie ja. Co się dzieje? Ktoś przeskoczył przez granicę. O nie. Tylko nie strzelaj do niego, panie strażnik. Nie, nie. Czy to jest granat? Oj, W sensie e, dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Postęp jest zapisywany z początkiem każdego dnia. E, Okej? Okay. Czy, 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 czy ja. Czy ja pójdę do więzienia teraz, jeśli ktoś przeszedł przez granicę bez mojej zgody? Proszę nie wpakujcie mi do więzienia. Terroryści uderzają w Grestin. Podejrzani kolechiańscy podżegacze. Eee, ruch na granicy wstrzymany. Więcej strażników, większa skrupulatność. Oj, To mi się, słuchajcie, nie podoba. To mi się zupełnie, zupełnie nie podoba. Na szczęście mamy teraz tutaj dwóch strażników, tutaj mamy trzech strażników, więc nikt się raczej nie przebije przez granicę. Ale to, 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 to nie wyglądało dobrze. E, pojawiły się regulacje dotyczące wydawania wiz nieobywatelom. obywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Weryfikujcie informacje przed postępowaniem paszportowej wizy wjazdowej i zwrotem dokumentów petentowi niech żyje Arstoczka. Brak dokumentów można wykazać oznaczając blat i odpowiednio zasadę w księdze. E, spoko. E, wszystko wiadomo. Wszystko e, wiadomo. Zapraszam. Zapraszam serdecznie. E, dzień dobry. E, dzień dobry droga pani, e, nie naber Julia, kajhan, ja muszę sobie sprawdzać, bo ja nie pamiętam tych map regionów, e, impor, impor ma kajhan, super, wygląda pani jak pani, wszystko wygląda jak pani, a co to jest za kwitek, arstoczka kwit wjazdu, a co to jest, e, chwila, co to za kwitek, zasady, Aha, cudzoziemcy muszą mieć kwit gwiazdu. Okej, okay, wszystko rozumiem. Kwitek jest chyba dobry, tak mi się wydaje. W takim razie podbijamy. Uznano. Dzień dobry. Proszę bardzo. E, wszystko w porządku chyba. Proszę, nie chcę ostrzeżenia, nie chcę ostrzeżenia, nie chcę ostrzeżenia. Wszystko? O, żyjemy. Będziemy mieli za co nakarmić rodzinę. Super. A ten pan wygląda trochę jak taki podstarzały e, Tom Hanks. Panie Tom Hanks, a raczej panie Julian Kozłowski, eee, Obristan. Obristan to jest. Eee, chwila. Merge, mer, Mergerose, spoko. Eee, wygasa odpowiednio, wszystko spoko. Ale gdzie jest pański kwit? Halo, halo. Proszę pana, nie żeby coś, cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Gdzie jest kwit wjazdu? Panie Tom Hanks. Kwit. O, już daje. Uch, już się, ma, już się bałem, że będę musiał pana normalnie wyrzucić z mojego kraju, a to by było bardzo, bardzo smutne, bo pan jest bardzo dobrym aktorem. E, 25, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Witamy, panie Hanks, w naszym e, pięknym kraju mlekiem i miodem płynącym. Proszę bardzo, niech pan tylko nie kupuje mięsa w sklepach, bo to mięso jest nieświeże. E, ale proszę bardzo, e, kwit wjazdu też. O, kwit wjazdu, proszę bardzo, e, zapraszam e, za granicę. E, następny. Dzień doberek. U, pani wygląda jak, jak jakaś dziennikarka. Pani dziennikarko, wygląda pani jak pa. Ojoj. Nie, nie. Ja myślałem, że pani pracuje w porządnej pracy. Przedstawia pani fakty, albo mniej fakty, bo jest to jednak y, jakiś tutaj reżim w tym kraju, więc pewnie mówi pani to, co trzeba mówić, ale to nic. Bo jest pani też paskudną. Że tak powiem, kurtyzaną. Nie, nie, nie nie, nie, podoba mi się to, nie podoba mi się to, kwit ma pani przynajmniej dobry e, czy import ma Enkio? Impor. Enkio, dobra. W takim razie, proszę pani, może... Oj, krzywo pani, oj, krzywo pani podbiłem. Dobra, nieważne. Proszę bardzo, e, kwit też oddaję, ale niech mi pani takich paskudnych propozycji nie, nie, nie składa. O ja tu sobie schowam o, żeby nie było widać. E, następny. Zapraszam, witam, witam. E, dokumenty proszę. Wygląda pani jak pani, ma pani dobry, e, dobrą datę, ma pani też kwitek, kwitek też jest dobry, wszystko jest dobre. E, import Enkio, wszystko jest supi, ekstra, jest jazzy powiedziałbym, jest szampańsko, cudownie, proszę bardzo. Takich ludzi tutaj bardzo lubię. Takich szybkich e, petentów, bardzo szybko obsługuję, zapraszam serdecznie. E, następny. Co?! Przecież ona była z imporu. Była z imporu i było enkio. Jak to? Co? Co? Czemu? Halo? Antegria. Chwila. Ważne dnia. Twarz się zgadza. Wygasa dobrze. Wydano outer graus. Chwila, antegria, antegria, antegria. E, antegria, outer graus. Wszystko spoko. Ojoj, nie. E. Trochę krzywo podbiłem. Wszystko powinno być spoko. Proszę bardzo. Proszę iść. Następny. wiecie co, jeśli tak dalej pójdzie, to ja naprawdę tutaj zostanę do więzienia wpędzony. Jak tak będę takie błędy popełniał, głupie e, Haihan. E, co my tutaj mamy? E, impor Haihan. Czy w imporze jest Haihan? Impor... Impor Haihan. Ok. E, ważny dnia 80. 82... Chwila. To jest 9 grudzień. Mamy 25. Oj, nie, nie, o, koleżko, oj, sobie nagrabiłeś, oj, ale sobie nagrabiłeś, mordeczko. Nie można tak. Ten kwit jest zły. Proszę sobie stąd iść. Zwracam panu, wiza wjazdowa, niestety, jebudu, odmowa. Nie pozwalamy na takie machlojki paskudne, okropne. Proszę sobie stąd iść. Następny. Zapraszam. Ojejku, pan, pan brzmi bardzo choro, pan brzmi bardzo choro, wygląda pan jak na chorego człowieka, ja pana tutaj nie będę męczył, kwit eee, się zgadza, obristan, eee, obristan, Lor, lorn das, wygasa, wszystko w porządku, ja tutaj pana nie będę naprawdę męczył, proszę bardzo, pan jest chory, niech pan tylko nie korzysta z naszej opieki zdrowotnej, bo pan umrze na pewno, ale to nic, proszę, sprawujcie się dobrze. Czas na e, chyba ostatniego człowieka. Tak mi się wydaje. Dokładnie kończy się czas. Dokumenty, proszę. W porządku. No to lu, niech żyje arstoczka. Najwspanialszy kraj. E. Dokumenty. Wie pan, taki papierek. Cię go. W... Daj. Nie, nie, nie. Nie ma pan dokumentów. E, to chwila, jak to się robiło. Podstawowe zasady: muszą mieć paszport. Ciach. I... ciach Wykryto niezgodność Gdzie macie paszport? Paszport Arstoczka, taka wspaniała paszportu nie trzeba, prawda? Musicie mieć paszport Dobra, dobra, rozumiem Jeszcze wrócę to taki wiecie, to jest ten typ człowieka. Kierowniku, jaki paszport, panie, gdzie? Pan widział jakiś paszport? Taki kraj, nasz piękny, wszystko jest w porządku, panie, gdzie? Kierowniku, kierowniku, może masz pięć, może masz pięć złotych na paszport? Ja sobie kupię pod sklep, ale panie, niech mi pan da 5 zł, no trzy złote niech mi pan da, no, no. Dobra, ale. Śmieszkowanie, śmieszkowaniem, ale mamy straszny problem, ponieważ nasi, e, nasza teściowa e, jest głodna i jest jej zimno. Co z tego, że syn jest jeszcze chory, jest mu zimno? Jest ma... Teściowa najważniejsza, słuchajcie. E, musimy wydać na jedzenie. Wszyscy są głodni, ale na ogrzewanie nam już nie starczy. Wydajemy na leki i zostaniemy bez ani jednego grosza. Przynajmniej naszego syna uleczymy. Wszystkim nadal będzie zimno, prawdopodobnie. Będzie e, kiepsko, ale dobra. Zimno, od zimna jeszcze nikt w bloku nie umarł, ok? Ale od głodu już tak. E, syn będzie zdrowy, ale wszyscy będą najedzeni. Idziemy spać. I myślę, że e, na tym, słuchajcie, momencie możemy zakończyć ten odcinek. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Jeśli chcecie kolejny odcinek, a jeszcze nie subskrybujecie kanału, to też oczywiście e, polecam zasubskrybować. Jeśli wam się nowa seria podoba, dajcie znać w komentarzu. Możecie napisać w komentarzu, niech żyje Arstoczka, jeśli dotrwaliście do tego momentu. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!